Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku we wtorek. Zima powróciła. Troszkę napadało śniegu. Jest w tej chwili godzina dziewiąta, minus pięć i tyle odczuwalne. Zachmurzenie siedemdziesiąt procent, szansa opadów jeden procent, dobra jakość powietrza. Cały czas temperatura minusowa, cały dzień, do północy i w nocy również. Przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane. Z tej strony pięknie świeci słoneczko. Ładny, słoneczny dzień. Ja się wybieram na zakupy. Trzeba taką ładną pogodę wykorzystać i troszeczkę się przejść. No i jednak okazało się, że zima nie odpuszcza. Widzicie ten sypiący śnieżek, pruszący? No właśnie. No, to taki marznący śnieg, no proszę. Ślisko pewnie znowu będzie. Moje zakupy z Rossmanna. Kupiłam sobie taką fajną kosmetyczkę. Praktyczna, nieduża. Taka do torebki. Nieraz się gdzieś tam jedzie i potrzebna jest taka mniejsza kosmetyczka, żeby tutaj schować najpotrzebniejsze właśnie kosmetyki. Tylko były w takim kolorze, ale nie jest źle. Podoba, podoba mi się w każdym razie, dlatego wzięłam. No i tutaj kupiłam cienie do powiek. Hmm, bardzo lubię, takie, które lubię oczywiście, które używam.
No i tak, pomadka. Lubię takie kolorki. Pomadka. Maskara czarna. Studio Lash Maskara. I tutaj jest ala taki liner, czyli inaczej kredka do oczu. Tutaj kupiłam sobie złuszczający peeling do stóp. Odnowa i wygładzenie. Domowy pedicure. Perfekta. Zabieg regenerująco-kojący. Maska, kompres do stóp, zmiękczenie i nawilżanie. I to jest bardzo, bardzo fajne. Złuszczający peeling do stóp o działaniu regenerującym. Dzięki zawartości sproszkowanego pumeksu usuwa zrogowaciały naskórek i wygładza skórę. Ciekła parafina i olej bawełniany regenerują i odbudowują barierę lipidową skóry, przywracając jej komfort. Ponadto alantoina koi i przyspiesza naprawę pęknięć naskórka. W efekcie pozostawia skórę stóp wygładzoną i zregenerowaną. No ja na szczęście nie mam tego problemu z pękaniem naskórka, bo to jest bardzo nieprzyjemne i bardzo bolące oczywiście. No i tutaj jest stosowanie, masować wilgotne stopy peelingiem przez około pięć minut, następnie spłukać wodą i osuszyć. Także dzisiaj spróbuję tą maseczkę spożytkować. Oprócz tego kupiłam sobie dwie takie herbatki, wszystko w Rossmannie oczywiście. Zobaczymy, czy coś tutaj jest napisane. Jest tu coś po polsku. Cejlońska czarna herbata z aromatem bergamoty. dwadzieścia torebek ekspresowych. Składniki: czarna herbata cejlońska, aromat bergamoty, kraj pochodzenia Sri Lanka. No i to, i to też jest truskawkowa, Cejlon i mango. Truskawka i mango. Tutaj jest. Dwie takie owocowe herbatki. Wypróbuję, zobaczę, jak one smakują. Takie moje zakupy z Rossmanna. Zapłaciłam sto trzydzieści złotych.